Nie miałem wcześniej takich zajęć.
Wiem, jak rozwiązywać problemy.
Stałam się bardziej otwarta.
Chętniej dzielę się swoimi pomysłami.
Rozwinęłam swoją kreatywność.
Zrozumiałem, że każdy w zespole jest ważny.
To wyjście
poza schemat.
To słowa studentów, którzy brali udział w zajęciach prowadzonych metodą Design Thinking. To metoda, która wspiera tworzenie innowacyjnych rozwiązań. Metoda, która uczy myślenia projektowego, ale przede wszystkim to metoda, która doskonale sprawdza się w edukacji. Dlaczego? Bo pomaga studentom nabywać umiejętności i kompetencje niezbędne dla rozwoju w tak szybko zmieniającym się świecie.
Uczymy studentów rozwiązywania rzeczywistych problemów. Współczesny system edukacji wymaga w tym zakresie innowacyjnych metod. W takich przypadkach najlepiej sprawdza się metoda Design Thinking, na których studenci mogą zaprojektować rozwiązanie jednych ze współczesnych problemów.
Zastosowanie tej metody nie powoduje, że rezygnujemy z uczenia treści programowych. Natomiast teorie i koncepcje, które na tradycyjnych zajęciach są dla studentów abstrakcyjne i odległe, stają się narzędziami do rozwiązywania konkretnych problemów. Zmienia się rola nauczyciela, który motywuje do pracy i podpowiada, gdzie i czego samodzielnie szukać. To uczy studentów odpowiedzialności i daje autonomię.
Podczas pracy tą metodą studenci uczą się, jak zbudować zespół, podzielić się zadaniami, słuchać siebie nawzajem, wymieniać się doświadczeniami i na tej podstawie wypracowywać wspólne rozwiązania. Dzięki temu w zespole tworzą się wyjątkowe i twórcze relacje. Ważna dla pracy metodą Design Thinking jest także przestrzeń, w której odbywają się zajęcia. Najlepiej jest, jeśli jest to sala, którą możemy swobodnie aranżować, przestawiać stoły, pracować w dużej grupie albo w mniejszych zespołach, pisać na ścianach, które są jednocześnie tablicami, umieszczać karteczki gdzieś w różnej tej przestrzeni wokół nas. Jednym słowem przestrzeń, która swoim wyglądem i możliwościami wyzwala naszą kreatywność.
Na zajęciach prowadzonych metodą Design Thinking pokazujemy studentom, że kreatywność to nie jest cecha wrodzona, to umiejętność, którą można i warto rozwijać. Na początku zajęć pobudzamy ich energię, ich pomysłowość poprzez rozgrzewki, czyli krótkie, dynamiczne ćwiczenia. Dzięki tak stworzonej przyjaznej atmosferze studenci chętnie i z otwartością prezentują swoje nowatorskie pomysły. Jednocześnie nabierają przekonania, że nawet najbardziej szalone idee można zamienić w praktyczne rozwiązania.
Jako wykładowcy wiemy, jak ważne jest rozwijanie u studentów tych umiejętności i kompetencji. Dlatego stworzyliśmy Laboratorium Design Thinking. To podręcznik do nowoczesnej dydaktyki, który oprócz niezbędnej teorii zawiera scenariusze zajęć, praktyczne narzędzia, mnóstwo anegdot, a całość uzupełniają podcasty. Dzięki naszemu udziałowi w projekcie POPOJUTRZE dwa zero wszystko to można pobrać w wolnym dostępie na naszej stronie.
Laboratorium jest efektem naszych doświadczeń z Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie i Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego Jana Pawła drugiego. Jest rezultatem odkrywania przez nas tej metody w praktyce, wielu pomysłów, jak przekuć ją w dobre zajęcia i testowania tych pomysłów.
Zachęcamy do skorzystania z naszych porad, do podzielenia się z nami waszymi doświadczeniami i do wspólnej pracy na rzecz lepszego kształcenia i lepszego jutra.